Podcastem na spacer zaprasza Allegro. Dzień dobry, nazywam się Leszek Lichota. Dzisiaj razem z Allegro, Martą i Piotrem zabiorę Was na niezwykły spacer, który jest częścią projektu pomagającego Wam zostać w domach. A teraz użyczam swojego głosu Marcie i Piotrowi. Cześć, tu Marta i Piotr. Jesteśmy wieloletnimi przyjaciółmi i znamy się od liceum, a dziś prowadzimy razem małą restaurację na poznańskich Jeżycach. Wszystko zaczęło się kilka lat temu, kiedy wpadliśmy na pomysł, żeby połączyć naszą miłość do gotowania i wina. Pierwszym krokiem w realizacji naszego marzenia była wspólna podróż na daleką północ, a dokładniej na Islandię, gdzie przez kilka lat zdobywaliśmy doświadczenie w kuchni. Po powrocie, po kilkumiesięcznych poszukiwaniach idealnego lokalu, trafiliśmy w końcu na Jeżyce, a dokładniej na ulicę Juliusza Słowackiego. Ponad pół roku remontu, dopieszczanie klimatu wnętrza, pracę nad kartą, debaty nad projektami logo, mnóstwo nieprzespanych nocy i tak oto powstał Sezon. Dobra, a teraz chodźcie na spacer. Rozpoczynamy go wychodząc z naszej restauracji zlokalizowanej przy Słowackiego 27. Ulica ta, mimo że znajduje się w centrum miasta, jest bardzo cichym i spokojnym miejscem, położonym równolegle do głównej ulicy Jeżyc Henryka Dąbrowskiego. Spacerując Słowackiego warto rozglądać się na boki. Ulica ta wypełniona bowiem jest pięknymi secesyjnymi kamienicami, zarówno odrestaurowanymi, jak i tymi wyraźnie nadgryzionymi zębem czasu, które mają swój niepowtarzalny klimat. Kierując się w dół ulicy, już po kilkunastu krokach docieramy do słynnego domu tramwajarza, czyli pięknego budynku zaprojektowanego przez słynnego polskiego architekta Adama Ballenstedta. Osoby odwiedzające to miejsce przyciąga jednak przede wszystkim to, co dzieje się w środku. Dom tramwajarza pełni bowiem rolę centrum kultury naszej dzielnicy, gdzie nieustannie organizowane są liczne koncerty, wystawy, spotkania i inne ciekawe eventy. Uczestniczący w nich goście bardzo często wpadają do nas na kolację czy kieliszek dobrego wina. Podążając dalej ulicą Słowackiego, mijamy po drodze cieszące się popularnością wśród lokalsów puby z ogródkami piwnymi, które w sezonie letnim zawsze przepełnione są ludźmi. Po skręceniu w lewo w ulicę Mickiewicza docieramy do skrzyżowania z ulicą Dąbrowskiego. Po prawej stronie w odległości 100 metrów widzimy monumentalny budynek Teatru Nowego, znanego ze sztuk dramaturgicznych, które serdecznie polecamy. My jednak kierujemy się teraz w lewo i podążamy w górę ulicy Dąbrowskiego. Słyszymy tutaj tętniącą życiem ulicę, gwar ludzi, dźwięczące dzwonki przepełnionych tramwajów i nierzadko trąbiące na siebie samochody.
Podążając do przodu, mijamy kilka naszych ulubionych miejsc, autentyczną gruzińską piekarnię, specjalizującą się w wypieku najlepszego w mieście chlebka puri oraz sąsiadującą z nią małą manufakturę chleba o nazwie Czarny Chleb, gdzie kupimy nie tylko najsmaczniejsze chleby na zakwasie, ale rozmaite świeżo mielone mąki, tahini pachnące prażonym sezamem, kimchi dobrze doprawione papryką chili i inne zdrowe przysmaki. Po drodze mijamy też dużo małych, charakterystycznych dla tej ulicy sklepików, w których można kupić dosłownie wszystko. Po kilku krokach dochodzimy do słynnego kina studyjnego Rialto. Kino schowane jest w podwórku kamienicy, ale każdy dostrzeże je już z daleka dzięki charakterystycznemu neonowi, którego nie sposób nie zauważyć. Swoją drogą neony w Poznaniu to interesująca sprawa, ponieważ od dobrych kilkudziesięciu lat panuje tu pewnego rodzaju neonowy trend i neony traktowane są jako prawdziwe dzieła sztuki. To właśnie stąd wziął się pomysł, by logo naszej restauracji również przybrało formę neonu w lekko oldschoolowej stylistyce. Kino Rialto to jedno z nielicznych tego typu miejsc, w którym można obejrzeć kawał naprawdę dobrego, ambitnego kina, relaksując się i rozkoszując jednocześnie kieliszkiem dobrego wina. Organizowane są tutaj pokazy filmowe i festiwale, takie jak Short Waves Festival. Mijając Rialto po około 200 metrach skręcamy w lewo i trafiamy na rynek Jeżycki, który z naszego punktu widzenia jest sercem Jeżyc. To tutaj każdego ranka zaopatrujemy się w większość produktów serwowanych w naszych daniach. Mamy nawet swoich zaprzyjaźnionych sprzedawców, którzy realizują dla nas specjalne zamówienia, gdy potrzebujemy mniej popularnych produktów, jak polskie korzenie, czy bulwy skorzonera, inaczej zwanego wężymordem, oraz topinambur. Za to wiosną sięgamy po świeży czosnek niedźwiedzi oraz ziele włoskiego Maggi. Jednak najbardziej wyjątkowe są tutaj poranki tętniące prawdziwym jeżyckim życiem. Panuje tu wtedy największy ruch, hałas, a nawet przepychanki. Stoiska z warzywami i owocami już z daleka przyciągają swoimi pięknymi kolorami. Aktualnie można tu dostać najlepsze szparagi w Polsce, bo to właśnie Wielkopolska zwana jest zagłębiem szparagowym. Wiecie, jak pyszne są fioletowe szparagi? Chodźmy dalej. Zostawiając za plecami targowy gwar, kierujemy się dalej ulicą Prusa, która swoim wdziękiem nie odbiega od sąsiadujących ulic. Docieramy pod numer 4/2, czyli do kawiarni Uno Espresso. Miejsca, w którym serwowana jest i sprzedawana najlepsza kawa w Poznaniu. Uwielbiamy wpadać tu na poranne cappuccino. Na bazie kawy, która wypalana jest przez samych właścicieli i sprzedawana pod marką Odia.
W naszej restauracji kawa, tak samo jak wino, ma ogromne znaczenie, dlatego zaopatrujemy się właśnie w tym miejscu. Po minięciu Uno Espresso dochodzimy do ulicy Zwierzynieckiej i słynnej zajezdni tramwajowej. To właśnie w tym miejscu zabytkowe Jeżyce łączą się w spójną całość z nowoczesnością. Na terenie wyburzonej części zajezdni powstaje aktualnie kompleks usługowo-handlowo-mieszkalny, natomiast tuż obok, w odrestaurowanej hali głównej zajezdni tramwajowej, ma powstać centrum gastronomiczne, wzorujące się na targach jedzeniowych w Portugalii czy Hiszpanii. Tego drugiego nie możemy się doczekać. Po drugiej stronie ulicy znajduje się miejsce bardzo bliskie naszemu sercu. Dość rzadko spotykane w centrach dużych miast, czyli stary ogród zoologiczny. Mimo że stare zoo lata świetności ma już za sobą, zawsze można tu zaznać chwili relaksu, przysiadując w cieniu starych pięknych klonów i wsłuchując się w odgłosy zwierząt. Bywaliśmy tu często, gdy chcieliśmy odciąć się na chwilę od remontu restauracji. Okej, dość sentymentów. Miejsce serdecznie polecamy, a tymczasem obieramy powoli kierunek powrotny. Przemierzając wąskie i kręte uliczki Gajową i Sienkiewicza, docieramy do placu Asnyka, będącego miejscem zabaw dla dzieci z pobliskich domów oraz przedszkoli. Wieczorami korzystają z niego również dorośli, którzy szukają chwili ciszy i spokoju. Na wschodniej stronie placu znajduje się mała pracownia piekarniczo-cukiernicza Wypiek, której właściciele są naszymi zaprzyjaźnionymi sąsiadami. Gosia wypieka przepyszne ciasta i desery, którymi nasi goście często dosładzają sobie dzień po zjedzonym u nas obiedzie. Sami często wzajemnie do siebie wpadamy. W tym miejscu nasz spacer dobiega końca. Wracamy do sezonu. Tak relaksującą przechadzkę po Jeżycach najlepiej zakończyć dobrym obiadem i kieliszkiem polskiego wina. Ze względu na koncept naszej restauracji, który zdradza już sama jej nazwa, wybieramy dania ze szparagami, bo właśnie zaczyna się na nie sezon. Marta decyduje się na delikatną solę na białych szparagach z grillowaną dymką i sosem maślano-cytrynowym, uzupełniając danie schłodzonym rieslingiem z Doliny Mozeli. Za selekcję win w naszej restauracji w dużej mierze odpowiada Michał z Wine Love, któremu, wierzcie nam, w kwestii win można ufać w ciemno. Piotr z kolei decyduje się na klasykę, czyli na wpółkrwisty, sezonowany antrykot z zielonymi szparagami i kremowym sosem berneńskim, a do tego kraftowe piwo New England IPA od chłopaków z poznańskiego Browar Minister. Dzięki za wspólną przechadzkę po Jeżycach. Zapraszamy na prawdziwy spacer do sezonu, gdy już wszystko wróci do normalności. A tymczasem zapraszamy do polubienia naszego fanpage'a na Facebooku i profilu na Instagramie pod nazwą Sezon Restauracja, gdzie na bieżąco pokazujemy, co się u nas dzieje. Do zobaczenia na Jeżycach. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. A teraz ty znajdź to, co dla ciebie najważniejsze w Polsce. Allegro.